Siemanko YouTubie, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions i dzisiaj mam wam do przekazania najnowszy kod na jeden pakiet posiłków, jeden pakiet posiłków z Herolda Pustki, czyli to jest ten pakiet bodajże. Chyba ten, albo może premium? Nie pamiętam, który to był, czy to był premium, czy ten. W każdym razie któryś z tych pakietów posiłków z Herolda Pustki. Do zrealizowania kodu wpisujecie go sobie tutaj, wpis-, wciskacie OK i e, pojawia wam się jeden pakiecik w waszej, kurczę, e, w waszych kariach, ka-, kartach i taliach. Mm. Okej, ja zaraz wyświetlę po prostu podczas renderowania, wkleję ten filmik i on się będzie wyświetlał podczas odtwarzania tego filmiku, także możecie go sobie spokojnie przepisać i później przekleić do gry. Okej, dzięki wielkie, spauzu-, spauzujcie sobie filmik albo coś takiego, żeby łatwiej wam było po prostu przepisać ten kod.